Fuck. Sorry, że mam takiego skina. Mam problem z internetem. I mi inne skiny nie działają. No, nie mam internetu, a to nie. Ale ciemno. Nie wiem, po co się kopię po dół, ale chcę. A i tak nie umrę w lawie, bo nie będzie lawy. Ale może być. To się będę kopał, a jak coś znajdę, to się widzimy widzimy się. To kopałem się do bedrocku i utknąłem. Ładnie. Ładnie. <laughs> Ile? Słabo. Ale mam to żelazo z... Wiecie, skąd mam złotą? Bo zabiłem utopielca, bo wylazł jakoś na ten... Na utopielca na piach jakoś na dwór w dzień. I z niego wydropiło złoto. Nie pokażę na ten odcinku, bo mi internet wywaliło i nie mogłem wrzucić odcinków. I przez przypadek usunąłem te odcinki, bo miałem słabą pamięć, a myślałem, że już się wrzuciły, a się okazało, że miałem błąd sieci i nie było, nie zostały na YouTube wysłane, bo mój internet wariuje. Mięso, darmowe mięso. Nigdy. A pewnie z tych, że daj to mi to. Ładne to. Może ja tam... Nie, ja tam na razie nie idę, bo ja nie mam pochodni, więc będzie mieć... Nie będę nic widział, więc ja tam na razie nie idę. No i się zgubiłem, nie wiem, gdzie jest moja baza. A nie, już wiem. To będę się musiał tamten punkt zaznaczyć, żebym mógł później wrócić. No, zgubiłem się. Zgubiłem bazę. Kurde. Ale ja z tą... O, no. O, nareszcie mam skórę. Ale o, krowa. Krowa. Jagódki.
Tak musiało się wyjść. Daj mi te jagody. Bo mi się jagody przydadzą. Jagody. O, giń! Kurczoch. Dzięki. Tylko, że no. A dobra, to ja to... O, ja tu... Nie, ja muszę iść tam. Ja muszę iść tam, ja muszę iść tam, ja muszę iść tam. Tu chyba powinna być moja... No się zgubiłem. A nie, tam jest moja baza. XD. Wróciłem z którąś przyszłem. Bo tam jest ten, ta... Ale mi ten deszcz przeszkadza. Dopiero już pewnie 3 minuty? Nie wiem. Nie wiem. Mój telefon mi nie pozwala na wrzucenie filmów. To bardziej internet, ale dobra. Wyjdź z tej wody już. Aha, ja miałam węgiel, a mam patyki? No nie lubię tego Minecrafta już powoli. Kwiatek. A widać, widać tam drewno. O. Aha. Dużo razy tu byłem, a tych jagód nie zauważyłem. Pewnie się będzie... A nie, nie będę zmieniał już nic. Miałem coś powiedzieć, jak nic mi nie napiszecie w komentarzach. Ty to slam? A nie, to nie jest slam. No wejdź w to dziursko. Wejdź w to dziursko, patachu. Proszę. Daj to jego, daj to mi. Jak źle robię z tymi jagodami, to mi napiszcie w komentarzach. Nie gram jakoś długo w Minecrafta, więc nie znam się zbytnio. A jak dam to? Teraz demoluję pole z jagodami, ale okej. Okej. Demolacja pola. Teraz będę musiał przepalić to żelazo. Matko Boska, ile mam kamieniu. Piecyk, o to mi chodziło, piecyk. Ile ja zrobiłem pieców? 2. Jakby to było mało jeden zrobić. A może zrobię węgiel drzewny? Robię węgiel drzewny.
Czekaj. Tu będzie się robił węgiel drzewny. <laughs> To jest normalny węgiel, to węgiel drzewny. Dobra, niech tu się robi ten węgiel drzewny, a ja tu przypalę się. To mi się przyda na pochodnie, nie wywalaj tych rzeczy. Robić czy nie robić? Nie, nie robi na razie. Daj, daj. To tu się przypala? Przypala się. Joiks. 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 Jop. Daj to. Daj. Ja mam robić set z żelaza, czy nie? Teraz to mam takie do was pytanko. Tak wiem. Po co ja to mówię i tak mi nikt na komentarz... W komentarzach nikt mi nie napisze. To po co ja gadam o tym? Nikt mi nie napisze, bo nikt mnie nie lubi. <laughs> O nie. Nie wiem. Ale mam brzydkiego mam skina. Bo nie mam internetu! Daj, zakładam. Au! To mnie widział, że ognisko, to musiał wleźć w to ognisko. A no. A jak się robiło wiaderko? A nie, ja to zrobię. Wiaderko wpiszę i znajdę. Wiaderko. Wiaderko! A nie... Jestem głupi. Ale macie mi nie pisać w komentarzach, że jestem głupi. Będę zły. Jak się robiło wiaderko? Gdzie to jest wiaderko? Wiaderko. Matko Boska, pomyl wiaderko z tym. Jeszcze jedno. Dawaj mi jeszcze jedno. No. Ile? A jeszcze tu wsadzę. Dobra. Będę miał wiaderko na lawę jakby. Macie mnie nie krzyczeć. Nie, macie mi nie pisać, że jestem głupi, bo jestem. Hehe. Taki żart. B. Jeszcze 11 minut. Telewizor ma działać. Telewizor mi się zaciął i nic nie idzie. Teraz będzie działać? Bo nie wiem. Tutaj mam... Matko Boska, głupi tablet.
Przyda mi się dwa kilofy. No. I teraz trzeba powiększyć bazę. Siup, siup. A ta dziura gdzie? Ups, ryję, jakbym miał spaść. Bo bym łaził i spadł. Spadł poza świat. Nie, ale bym spadł na śmierć. Bo się dokopałem do bedrocka. No, będzie taki cały survival. Drugi odcinek czy trzeci, nie wiem. To jest maj... Dobra, nie, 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 nie. Nie wiem, o czym już gadam, więc znowu będę cicho. Będę cicho. Będę. Na pewno. Co ja tu zrobiłem? Nie wiem. Głupi jestem. Ale dobra, dalej będę kopał. Mam dzisiaj jakiś dziwny problem z internetem. Myślałem, że dużo kogoś na dole u mnie. <laughs> Ale jestem głupi. Co ja powiedziałem? Nie, to będzie na podłodze, bo ja na podłodze nie będę się kopał. Oj. No, teraz mogę dalej kopać. Siup. Będę musiał... Nie umiem wycinać, więc nie... Czekajcie. Rzutką, rzutką. O, tu jeszcze wstawić drzwi pożarowe. <laughs> O nie, głupi jestem. Słyszałem zombiaków. Zombie słyszałem. Będę się musiał grę podgłośnić. No, nie słyszę. Sprawdzę, czy nie, nie wlez. Nie. O, mogę zmienić. Kurde, mogę zmienić. Nie mogę zmienić skina. A to szkoda. Hehe. Tak myślałem, że coś tu będzie. I się znalazłem. S, N, S, P, L. Co? <laughs> Nie. Co? Jak ktoś to rozumie, to niech mi napisze w komentarzach, co to znaczy, bo ja nie kumam. Ej, co to miało być? <coughs> Pik. Jak? Ile mam? Ej, czy ja bym zrobił chyba set cały. Na miecz. No, chyba. A tu węgiel dalej się robi? Robi się. Robi się, szefie. Szkoda. Jakby to był prawdziwy, to bym może stworzył serwer i byśmy może zagrali, ale jak będę bardziej popularny, to będzie mnie oglądał. A, czekaj. Ja